Witamy Państwa serdecznie z Goodison Park, na którym mecze rozgrywa Everton. A gdzie dziś czeka nas, oby, niezapomniane spotkanie. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Everton zmierzy się z Arsenalem.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Pora na skład Evertonu. Zagrają najpewniej tradycyjnym 1-4-5-1.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
A oto wyjściowy skład drużyny Arsenalu. W obronie Ben White wystąpi wraz z Aleksandrem Zinchenko na bokach. Martin Odegaard oraz Jorginho zagrają razem na środku pomocy.
Pickford. Number 23, Seamus Coleman.
Z przodu będzie biegać Gabriel Jesus.
Number 13, Yerry Mina. Number 2, James Tarkowski. Thank you, Goodison Park. Enjoy the game.
No to zaczęło się. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Strzela teraz! Bardzo dobrze teraz to broni. Z rożnego w okolice jedenastki. Niepewnie i wciąż mamy zamieszanie. I teraz z piłką Idrissa Gueye.
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Kibice zapewne bardzo wiele obiecują dziś sobie po postawie Brazylijczyka Gabriela Jesusa.
Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami. Szybko poszło.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Goal for Arsenal, number 9, Gabriel Jesus.
Prowadzą zatem 1-0. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Niestety dla nich akcja spełzła teraz na niczym. Saka otrzymuje podanie. Podanie do Odegaarda. No i po ataku zagrożenie minęło. Calvert-Lewin. Może teraz wyrównać? Odważnie blokuje strzał. W okolice jedenastki teraz wrzuca. W ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej. Martinelli gubi piłkę. Świetne, prostopadłe zagranie. Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne.
Mamy zatem powtórkę dzięki technologii Goal Line. No i widać wyraźnie, nie ma bramki. Niewiele zabrakło, ale to nie ma znaczenia. Gramy dalej.
Alex Iwobi. Dobra interwencja, rywal bezradny. Gabriel Martinelli. Z piłką teraz Gabriel Jesus.
Odegaard w posiadaniu piłki. Podanie do Odegaarda. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
A reminder, tickets for the next game are available for sale for today's game.
Piłkę przyjmuje Gabriel Jesus. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy.
Goal for Arsenal, number 9, Gabriel Jesus.
Na razie 2-0. Iwobi. Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać? Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Dobrze blokuje to uderzenie. Znowu doskonale zablokowane uderzenie.
Arsenal w swoim stylu bawi się dziś w długie wymiany piłki, stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić, zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
No tak, i właśnie mamy kolejną obiecującą akcję. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Co teraz wymyślą gracze Evertonu? Są już na połowie rywala. Czy da kibicom nadzieję? Co za interwencja! Udało się przejąć piłkę. Gabriel Martinelli. Z piłką teraz Gabriel Jesus. To był świetny przykład, jak odebrać piłkę wślizgiem. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Niewątpliwie dziś dochodzi do okazji strzeleckich z niebywałą łatwością, a co ważne, zamienia sytuację na bramki. Jeśli będzie zdobywał kolejne gole w takim tempie, będzie musiał opłacić fizjoterapię.
Strzela teraz! Bardzo dobrze teraz to broni. Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami. Szybko poszło. Może teraz wyrównać? Odważnie, blokuje strzał. Świetne, prostopadłe zagranie. Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Piłka do Doucouré. Teraz Abdoulaye Doucouré. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Martin Odegaard. Calvert-Lewin. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Gabriel Jesus. Strata Arsenalu. Iwobi. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Bukayo Saka. Xhaka. Teraz Gabriel Martinelli. Bardzo dobrze teraz. Pewne wejście. Abdoulaye Doucouré.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Był tam dobrze kryty. Dośrodkowanie zatrzymuje się na pierwszym przeciwniku. Oddają piłkę. Bukayo Saka. Sędzia puszcza grę. Kanonierzy nadal przy piłce. Dominic Calvert-Lewin. Cierpliwie rozgrywają ten atak. No, jednak kończy się ten atak. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Ależ okazja teraz, Odegaard. No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą 3 bramek.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza. Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
Goal for Arsenal, number 8, Martin Odegaard.
Po tym golu już 3-0. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. No i ładnie teraz przechodzi do środka pola. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Substitution for Arsenal, coming off the pitch, number 20, Jorginho, to be replaced by number
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Sztab kanonierów sygnalizuje teraz zmianę.
5, Thomas Partey.
Cóż, spotkanie powoli dobiega końca i można się już spokojnie pokusić o pierwsze podsumowanie. A brzmi ono tak. Gospodarze zawiedli na całej linii.
Kibice Evertonu muszą dzisiaj przełknąć gorzką pigułkę, bo ta porażka na pewno boli. Ich ulubieńcy zazwyczaj nie wiedzieli, co zrobić z piłką, a w obronie biernie przyglądali się atakom rywala.
Gabriel Jesus. Uwaga, prostopadłe zagranie. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Podanie do Thomasa. Pewnie teraz kasuje tę akcję. A teraz znakomite dogranie. Thomas Partey. White. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. I spokojnie teraz Jordan Pickford. Teraz Gabriel Martinelli. A teraz zmiana posiadania piłki. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Wspaniale teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę.
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, number 35, Alexander Zinchenko.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Coming onto the pitch, number 3, Kieran Tierney.
Rzut rożny wykonuje Bukayo Saka. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. James Tarkowski. To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą 3 punktów.
Tak, to nie można powiedzieć, że zespół zagrał dziś dobrze. Widać było wyraźnie, że są słabsi, zwłaszcza w środku pola.
Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami. Szybko poszło. Może teraz wyrównać? Odważnie, blokuje strzał. Świetne, prostopadłe zagranie. Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic.
Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Ależ okazja teraz, Odegaard. No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania, prowadzą. No i ładnie teraz przechodzi do środka pola. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło.
Gabriel Jesus. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie.
Wspaniale teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł